Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Nazywa cudem na przykład, że no to był cud, że coś się wydarzyło.
Mhm.
I tak sobie teraz jeszcze pomyślałam o tym, czy fart.
Fart.
Natomiast y, tak naprawdę my tym cudem na przykład, czy, czy tym przypadkiem nazywamy bardzo często taką sytuację, która, y, ja mówię, mówimy o cudach, dlatego że my jeszcze nie wiemy, jak tak naprawdę świat działa. My nie wiemy, jaki mamy niesamowity wpływ na naszą otaczającą rzeczywistość, więc jeżeli się wydarzy coś, co nam się wydaje nietypowe, no to nazywamy to przypadkiem. Odbieramy sobie tą moc, odbieramy sobie tą zasługę, że no myśmy to stworzyli, myśmy to przyciągnęli do naszego życia.
Mm.
Mówię o tych fajnych sytuacjach, więc to jeszcze jest jakby kolejny poziom, bo oczywiście jak zadawałaś pytanie, to jest jeszcze ten przypadek, to mi tak jakoś nie daje <laughs> spokoju.
Tak. Ale wiesz co, to jest mega ciekawe, bo czekaj, bo to jest mega ciekawe, że jak się dzieje coś dobrego, to to jest cud, ale jak się dzieje coś złego, to jest nasza wina, to my mamy pecha.
Natomiast odpowiadając na twoje pytanie...
To <laughs> wtedy sobie zawsze możemy przypisać te zasługi, w cudzysłowie.
No.
Natomiast jak dzieje się coś dobrego, to nie wierzymy w tą naszą moc sprawczą.
Tak, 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 tak.
Ale właśnie wracając do pieniędzy.
A jakie było pytanie? <laughs> To po prostu nasze, wiesz, odejścia od tematu są legendarne.
Pytanie było, jak, jak to się... Tak, morze dygresji zawsze jest obecne <laughs> tutaj w rozmowach. Natomiast pytanie było takie właśnie, jak to się wszystko ma, te przypadki i, i te cuda właśnie do pieniędzy, bo często przypisujemy zasługę temu, że właśnie ktoś jest z bogatej rodziny, czy, czy właśnie ma, ma niesamowity talent, czy ma po prostu szczęście.
A, już wiem, tak, tak, tak.
I jak zadałam Ci to pytanie przed sekundą, to pierwsze, co powiedziałaś, to było absolutnie nie. <laughs> Bardzo mi się to spodobało, więc powiedz, dlaczego tak nie jest.
Albo absolutnie nie. <laughs> Dobrze, absolutnie nie. Wiesz co, nawet poka- badania pokazują, że osoby, które są bardzo, bardzo zamożne, w większości są to osoby, które doszły do, do swojej obfitości finansowej, do swoich zasobów finansowych, zaczynając od tak zwanego zera. Czyli ci ludzie, którzy są osobami bogatymi z urodzenia, dziedziczą pieniądze, stanowią jakiś tylko nieduży wycinek całego, całego spektrum osób, które rzeczywiście doświadczyły obfitości finansowej. Większość z tych osób to są osoby, które od zera do bohatera, od absolutnych jakichś tam trudności finansowych wzniosły się na, na wyżyny finansowe. I również badania pokazują, że tak naprawdę najważniejsze jest to, co my myślimy o pieniądzach, jaki mamy mindset, mówiąc tak coachingowo, jaką mamy energię wokół pieniędzy, a nie to, z jakiej rodziny pochodzimy, jakie mamy wykształcenie, jakie mamy zasoby, jakie mamy umiejętności. To nie chodzi o to, że nie chcę absolutnie przez to powiedzieć, że można być leniwym beztalenciem i mieć miliony. Oczywiście trzeba wykonywać, ja w ogóle wierzę w to, że powinniśmy